Every time you're going up, the answer, it's not gonna be yes. I'm not moving, I'm not being in New York that much, can't stand it.
Jego przybycie do Total Non-Stop Action Wrestling pod koniec dwa tysiące czternastego roku było punktem zwrotnym w karierze George'a Murdocha. Nie tylko dlatego, że porzucił swoją ekstrawagancką osobowość Funkasaurusa, ale także dlatego, że w końcu wkroczył w rolę, która uwydatniła jego naturalną intensywność i siłę jako sportowca. Znany teraz jako Tyrus, od razu wywarł wpływ na skład T N A, łącząc siły z Ethanem Carterem trzecim, zuchwałym i aroganckim siostrzeńcem fikcyjnej postaci autorytetu T N A, Dixie Carter. Razem szybko stali się jedną z najbardziej dominujących par w firmie. Tyrus pełnił rolę ciężkiego zawodnika E C trzy, jego cichego egzekutora i ochroniarza. Rola idealnie pasująca do jego imponującej postury dwieście centymetrów i dominującej postawy. Fani szybko to zauważyli. Podczas gdy E C trzy mówił sam za siebie, Tyrus pozwolił, by jego pięści przemówiły, miażdżąc przeciwników swoim charakterystycznym ciosem w serce i potężnym uderzeniem w korpus. Ta współpraca trwała aż do dwa tysiące piętnastego roku i pomogła Murdochowi odzyskać pozycję prawdziwej siły w wrestlingu po latach komediowych wątków w W W E. Z biegiem miesięcy między Tyrusem a E C trzy zaczęło jednak narastać napięcie. Ten rosły zawodnik nie był już zadowolony z bycia w czyimś cieniu. Zaczął zaznaczać swoją obecność w walkach, starając się udowodnić, że nie jest tylko mięśniakiem, ma potencjał na mistrza. Ta zmiana nastawienia zaowocowała kilkoma kluczowymi walkami, w tym pamiętną walką podczas Bound for Glory Series, gdzie był o krok od zdobycia tytułu T N A World Heavyweight Championship. Choć nie zdobył tytułu, jego występ ugruntował jego pozycję jako poważnego zawodnika w oczach kibiców i zarządu. Poza ringiem Murdoch zaczął odkrywać możliwości wykraczające poza wrestling. Występował w wielu programach telewizyjnych i filmach, wykorzystując swoją wyjątkową charyzmę i rozpoznawalny wygląd, aby przejść do świata rozrywki. Praca w T N A w połączeniu z wcześniejszą sławą W dała mu platformę, która wkrótce zaprowadziła go do Fox News, gdzie zaczął występować jako komentator i analityk. Jego wrodzony dowcip, bezpośrednie opinie i dominująca osobowość sceniczna zwróciły uwagę producentów programu The Greg Gutfeld Show, znanego obecnie po prostu jako Gutfeld. Połączenie humoru, wnikliwości i rzeczowości Murdocha sprawiło, że od razu zyskał uznanie widzów. Publiczność dobrze zareagowała na jego autentyczność. Człowieka, który dosłownie wywalczył sobie drogę na szczyt, najpierw na ringu wrestlingowym, a potem w świecie telewizji. Dołączył do panelu jako Tyrus, zachowując pseudonim sceniczny z czasów wrestlingu, który stał się już wówczas częścią jego publicznej tożsamości. Jego chemia z prowadzącym Gregiem Gutfeldem i jego przerysowana osobowość nadały programowi niepowtarzalny charakter, łącząc komedię z komentarzem.
Choć jego życie zawodowe kwitło, Tyrus nadal dbał o prywatność swojego życia prywatnego. Jednak ostatecznie wyszło na jaw, że pozostaje w długotrwałym związku z Ingrid Ring, odnoszącą sukcesy przedsiębiorczynią i ekspertką fitness. Ring jest założycielką i prezesem Sensible Meals, jednej z największych firm zajmujących się przygotowywaniem posiłków w Stanach Zjednoczonych. Jej firma z siedzibą w Luizjanie specjalizuje się w kontrolowanych porcjach, zdrowych posiłkach, które wspierają zrównoważoną utratę wagi i zrównoważone odżywianie. Sukces Ingrid i jej zaangażowanie w zdrowie i dobre samopoczucie stanowiły jaskrawy kontrast dla wyczerpującego, fizycznie wymagającego świata, z którego wywodził się Tyrus, ale pod wieloma względami idealnie się uzupełniali. Obie zbudowały swój sukces od podstaw, pokonując po drodze osobiste wyzwania i niepowodzenia. Ring, matka trójki dzieci, założyła firmę we własnej kuchni, początkowo gotując posiłki dla przyjaciół i rodziny, zanim zdała sobie sprawę, że istnieje większy rynek zbytu dla jej podejścia do praktycznego odżywiania. Z czasem Sensible Meals rozrosło się do wielomilionowego przedsiębiorstwa zatrudniającego setki osób, co świadczy o jej wytrwałości i smykałce biznesowej. Związek pary stał się szerzej znany pod koniec lat dwa tysiące dziesiątych, kiedy Tyrus zaczął wspominać o Ingrid w wywiadach i wystąpieniach. Choć woleli trzymać szczegóły swojego życia prywatnego z dala od kamer, było jasne, że łączy ich głęboki wzajemny szacunek i podziw. Ring publicznie chwalił Tyrus za bycie wspierającym partnerem i ojcowską figurą dla swoich dzieci, a jednocześnie z uznaniem wypowiadał się o jej inteligencji, niezależności i determinacji. W dwa tysiące dwudziestym roku powitali na świecie córkę, co jeszcze bardziej umocniło ich więzi rodzinne. Pomimo napiętego grafiku związanego z programem Gutfeld i innymi wystąpieniami w mediach, Tyrus często mówił o tym, jak ważne jest utrzymanie stabilnego życia domowego. Psy, którzy go znają, opisują go jako oddanego, rodzinnego człowieka opiekuńczego, lojalnego i zaskakująco cichego, nawet poza centrum uwagi. Choć jego kariera wciąż się rozwijała, Tyrus nigdy całkowicie nie porzucił wrestlingu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dołączył do National Wrestling Alliance, N W A, jednej z najstarszych i najbardziej szanowanych organizacji w historii wrestlingu zawodowego. Tam po raz kolejny udowodnił, że jego umiejętności na ringu i dominująca prezencja nie osłabły z biegiem czasu. Rywalizując pod pseudonimem ringowym Tyrus, zdobył N W A World Television Championship, dodając kolejne wyróżnienie do swojej długiej i różnorodnej kariery. Jego kariera w N W A pozwoliła mu zaprezentować swój oldschoolowy styl wrestlingu, kładący nacisk na siłę, kontrolę i narrację, orzeźwiającą odmianę od dynamicznego, akrobatycznego wrestlingu, spopularyzowanego we współczesnych organizacjach. Fani docenili jego osobowość retro, bezpretensjonalnego mocarza, który dominował nad przeciwnikami dzięki czystej sile i świadomości ringu. Ten powrót na szczyt kariery pod koniec kariery przyniósł mu nową falę szacunku, zarówno ze strony fanów, którzy śledzili go od czasów W W E, jak i młodszej widowni, która odkryła go po raz pierwszy.
Na tym etapie George Murdoch, znany światu jako Tyrus, z powodzeniem zbudował wielopłaszczyznową karierę, obejmującą sport, rozrywkę i transmisję. Niewielu wrestlerom udało się tak skutecznie przenieść do telewizji głównego nurtu, zachowując jednocześnie swoją wiarygodność na ringu. Dzięki wytrwałości, zdolności adaptacji i chęci do zmiany, Tyrus pokonał przeciwności losu w branży, w której wielu popada w zapomnienie, gdy tylko światło reflektorów przeminie. Za tym wszystkim Ingrid Ring pozostała jego ostoją. Para mieszkała razem w Mandeville w Luizjanie, gdzie wychowywali swoją patchworkową rodzinę z dala od chaosu Hollywood i Nowego Jorku. W wywiadach Murdoch opisywał, jak odnalazł spokój w cichym życiu, które razem zbudowali, z dala od zgiełku aren i studiów filmowych. Przypisywał Ingrid nauczenie go dyscypliny w nowy sposób, pomagając mu pogodzić napięty harmonogram pracy z obowiązkami ojcostwa i rodziny. Ring ze swojej strony często wyrażała podziw dla etyki pracy i odporności Murdocha. Opisała go jako opiekuna i partnera, który motywuje wszystkich wokół do osiągania jak najlepszych wyników. Ich wspólna wiara w osobistą odpowiedzialność i ciężką pracę zdawała się stanowić fundament ich relacji. Do dziś Tyrus regularnie pojawia się w programie Gutfeld jako jedna z najbardziej rozpoznawalnych osobowości, jednocześnie podtrzymując swoje powiązania z N W A. Jest również autorem wspomnień, w których szczegółowo opisuje swoją drogę od trudnego dzieciństwa i wczesnych zmagań zawodowych do osiągnięcia sukcesu jako osoba publiczna, wykorzystując swoją historię, by inspirować innych w obliczu przeciwności losu. Od ringu zapaśniczego po nocne programy telewizyjne, od ochroniarza do prezentera, od trudności do stabilizacji. Historia George'a Tyrusa Murdocha to historia transformacji. I przez cały ten czas Ingrid Ring była niewzruszoną postacią. Nie jako celebrycki dodatek, ale jako partnerka, której siła odzwierciedla jego własną. Razem zbudowali życie oparte na odporności, rodzinie i ciężko wypracowanym sukcesie, udowadniając, że nawet najtwardsi zawodnicy odnoszą największe zwycięstwa poza ringiem. Od tego momentu Murdoch, obecnie Tyrus, nawiązał kilka sojuszy z innymi wrestlerami, a nawet pracował jako pośrednik w negocjacjach, zanim odszedł w dwa tysiące osiemnastym roku. Kolejne lata kariery wrestlera Murdocha okazały się jego łabędzim śpiewem w branży. I można powiedzieć, że w ciągu ostatnich dwóch lat dał z siebie wszystko. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Murdoch w końcu dołączył do National Wrestling Alliance, N W A, gdzie szybko zdominował scenę. Wkrótce, w sierpniu tego samego roku, został okrzyknięty telewizyjnym mistrzem świata N W A. Kilkakrotnie z powodzeniem bronił tytułu, zanim zdecydował się na walkę o tytuł mistrza świata, dobrowolnie zwalniając pozycję mistrza, stosując zasadę Lucky siedem. W następnym roku zdobył tytuł mistrza świata wagi ciężkiej N W A, pokonując Trevora Murdocha i Matta Cardone na gali N W A Hard Times trzy w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Stał się on głównym tytułem Murdocha i jego pierwszym mistrzostwem świata. Nie pozostał w grze zbyt długo i stracił tytuł mistrza wagi ciężkiej na rzecz E C trzy, swojego byłego sojusznika. Podczas gali z okazji siedemdziesiąt pięć rocznicy w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w walce na linię byka. To wydarzenie oznaczało dla niego zakończenie kariery, ponieważ w walce obowiązywał warunek, że w przypadku przegranej będzie zmuszony do przejścia na emeryturę, co oznaczałoby koniec jego kariery w wrestlingu. Mimo to pożegnał się i podziękował rodzinie i fanom na koniec. Jego kariera zapaśnicza była kluczowym czynnikiem, który pomógł mu wypromować się, przyciągając uwagę prowadzącego Fox News Grega Gutfelda. W listopadzie dwa tysiące szesnastego roku ten ostatni zaprosił byłego wrestlera do programu The Greg Gutfeld Show jako gościnnego komentatora. Murdoch wypadł całkiem nieźle podczas swojego pierwszego występu, a Gutfeld zaproponował mu powrót do programu co dwa miesiące, używając pseudonimu Tyrus. Od tego czasu Murdoch zyskał popularność w branży i wkrótce zaczął pojawiać się gościnnie w różnych programach stacji Fox News. Doszło do tego, że Murdoch był nawet nazywany potężnym pomocnikiem Gutfelda ze względu na częste wspólne występy, a także udział w panelu dyskusyjnym w programie Gutfeld. Murdoch był również współautorem programu The Daily Briefing, prowadzonego przez Danę Perino z Fox News. Był stałym gościem Fox News, gdzie prowadził U N P C i był tym, który wyemitował premierowy odcinek Nuff Said stacji Fox Nation. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku poprowadził również premierowy odcinek Saturday Night stacji Fox News, a rok później rozpoczął współpracę z Tyrus, nowym serialem dla platformy streamingowej Outkick. Jak ten pracowity mężczyzna zdołał znaleźć miłość swojego życia? Oglądaj dalej, aby się dowiedzieć. Podczas gdy Murdoch jest rosły i onieśmielający, jego żona, Ingrid Ring, jest jego przeciwieństwem, szczupła i wysportowana. Nie daj się zwieść jej urodą, bo jest też osobą niezwykle utalentowaną. Ingrid Ring urodziła się dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku i, podobnie jak jej mąż, również urodziła się w Stanach Zjednoczonych. Dorastała w rodzinie, która wspierała jej przedsiębiorczego ducha, dlatego od najmłodszych lat miała smykałkę do biznesu. Co więcej, rozwinęła w sobie również żywe zainteresowanie fitnessem, co właśnie napędzało jej ścieżkę kariery. Ukończyła szkołę średnią, ale w przeciwieństwie do większości swoich rówieśników nie zapisała się na studia i postanowiła poświęcić się karierze w fitnessie. Miała zaledwie piętnaście lat, kiedy zapisała się na swoje pierwsze zajęcia fitness i był to przełomowy moment w jej życiu. Utwierdził ją w pragnieniu pracy w branży fitness i zdrowia. W następnym roku rozpoczęła samodzielne prowadzenie zajęć fitness, co w dużej mierze przyczyniło się do poszukiwania innych możliwości zawodowych w dłuższej perspektywie. Jej zaangażowanie zaowocowało licznymi certyfikatami, które dowodzą, że jest doświadczona i posiada dużą wiedzę w dziedzinie fitnessu. Jako ekspertka fitnessu posiada rozległą wiedzę i doświadczenie w pomaganiu ludziom w osiągnięciu jak najlepszego zdrowia, niezależnie od tego, czy chodzi o budowę masy mięśniowej, utratę wagi, training fitness czy inne tego typu aktywności.
Zamiast iść na studia, Ring postanowiła zaufać swojej intuicji i założyć firmę opartą na swojej pasji. Inwestycja w praktyczną wiedzę i umiejętności utorowała jej drogę do założenia Ring Routine, marki fitness, która koncentruje się na holistycznym stylu życia. W gościnnym występie w programie Zapytaj doktora Andrew w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Ring Routine wyznała, że jej Ring Routine to codzienna rutyna. To, co robisz każdego dnia i co ćwiczysz, jest efektem twojego życia, powiedziała ekspertka do fitnessu, co świadczy o jej dyscyplinie i zaangażowaniu. Jednak w zeszłym roku ogłosiła światu na swoim profilu na Instagramie, że nie chce już nazywać tego rytuałem lodowiska, ujawniając, że nie chce już nigdy więcej wiązać się z lodowiskiem. Otwarcie przyznała, że nie może dalej budować marki pod nazwą, której nienawidzi. I dlatego zrobiła sobie przerwę, aby się nad tym zastanowić. W końcu mówi, że tęskniła za nauczaniem, prowadzeniem i choreografią, prosząc obserwatorów o propozycję nazw dla swojej marki. Nic dziwnego, że wybrała karierę fitnessową, biorąc pod uwagę, że od dziecka była zamiłowana do tej branży. Zdziwilibyście się jednak, że założenie jej drugiej firmy ma głęboko osobiste korzenie. Jej innym odnoszącym sukcesy biznesem jest Sensible Meals, firma zajmująca się przygotowywaniem posiłków, która pomaga ludziom zwracać większą uwagę na odżywianie i spożycie żywności. Założona ponad dekadę temu firma Sensible Meals powstała z myślą o jej synu, Rocku, z poprzedniego małżeństwa, u którego zdiagnozowano cukrzycę typu jeden. Opowiedziała o tym w wywiadzie dla Sophisticated Woman w dwa tysiące osiemnastym roku, opowiadając o tym, jak jej znajomi docenili imponujące rezultaty posiłków o kontrolowanych porcjach, które przygotowywała dla swojego syna. Oczywiście chcieli też sami spróbować i poprosić ją o powtórzenie jego posiłków. I od tamtej pory biznes się rozkręcił. W biznesie zawsze chodzi o metodę prób i błędów, a ona również tego doświadczyła. Mimo to nie powstrzymało jej to przed udoskonalaniem swoich posiłków za każdym razem. Nie zawsze miałam odpowiednie narzędzia, ale mam prawdziwą pasję i miłość do tego, co robię i do ludzi, z którymi się spotykam, powiedziała. Chcę pokazać moim dzieciom, że jeśli masz pasję i determinację, możesz osiągnąć wszystko. Ingrid Murdoch jest również matką ich syna, Rhetta, i dwójki innych dzieci, które zapaśnik miał ze swoją byłą żoną. Zarówno Murdoch, jak i jego żona, mimo że są osobami publicznymi, są osobami prywatnymi. O ile wiadomo, para była razem już w dwa tysiące czternastym roku, zanim Murdoch zadał im to ważne pytanie w dwa tysiące dwudziestym roku. Murdoch chwalił żonę, ogłaszając zaręczyny, mówiąc, że jest dla niego wszystkim i że zasługuje na cały świat. Podarował jej piękny pierścionek zaręczynowy ze szmaragdem, ale minęły kolejne cztery lata, zanim w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku para ostatecznie zawiązała związek małżeński.
Według dokumentów urzędnika hrabstwa Clark oboje zarejestrowali swój akt ślubu szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, mimo że przez wiele lat nazywał ją swoją żoną. Para wspiera się wzajemnie w swoich karierach, pojawiając się na różnych wydarzeniach, aby okazać im wsparcie. Kiedy Murdoch został uhonorowany tytułem króla Mardi Gras w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przez nowoorleańską organizację Krewe of Orpheus, jego żona Ingrid Murdoch była tuż obok niego. Innym razem fani widują ich na koncertach. Wielu widziało ich na koncercie Smashing Pumpkins w Nowym Orleanie, tuż po tym, jak pani Murdoch podzieliła się na Instagramie informacją o tym, jak jej mąż poznał wielu fanów. Jest zadowolona z tej interakcji, ale przyznała, że utrudnia to randkowanie i spędzanie czasu w gronie przyjaciół. Towarzyszyła mu również w trasie promującej książkę Just Tyrus, wspomnienie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a także w trasie komediowej What It Is z tego samego roku. Ingrid Murdoch również pozostaje wierna swojej przysiędze na dobre i na złe, zwłaszcza gdy spotykają ich trudne chwile. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Murdoch stanął w obliczu pozwu o molestowanie seksualne, złożonego przez Britt McHenry, jego byłą współprowadzącą w Fox News. Britt oskarżył go o wysłanie serii lubieżnych wiadomości tekstowych. Fox News twierdził, że zbadał incydent i go rozwiązał, ale pojawiły się doniesienia, że McHenry złożyła pozew dziesiątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku przeciwko Murdochowi i Fox News. Sprawa została następnie umorzona dwa lata później, z nieujawnioną ugodą, chociaż McHenry twierdziła, że zgubiła telefon, na którym znajdowały się wszystkie lubieżne wiadomości, które rzekomo wysłał jej Murdoch. To bezpośrednio dotknęło rodzinę Murdocha, powodując u nich stres. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jego żona skomentowała całe to fiasko. Trauma, jakiej doświadczyła moja rodzina w ciągu ostatniego roku, jest zbyt wielka, by się nią dzielić, napisała. Ale jedno się stało. Mój mąż stał się jeszcze silniejszym przywódcą dla swojej rodziny. Za każdym razem, gdy widział, że słabnę, wysyłał mnie z naszą księżniczką, abym znalazła magiczne uzdrowienie. Jeśli myślisz, że Ingrid Murdoch ma już pełne ręce roboty z pracą, mężem i macierzyństwem, poczekaj, aż usłyszysz, jakie inne obowiązki powierzono jej w domu. Jak już wspomnieliśmy, Murdoch od zawsze nazywał swoją partnerkę żoną. Nazywał ją nawet królową swojego małego, dzikiego królestwa, które lubił nazywać swoim zoo Tyrazila. Jeśli myślisz, że ten wielki mężczyzna ma tylko psa lub kota jako zwierzaka, jesteś w błędzie. Były wrestler W W E szczyci się kilkoma zwierzętami w swoim domu, w tym egzotycznymi rybami, wężami, jaszczurkami, żółwiami, a nawet kameleonami. Ingrid Murdoch podzieliła się swoimi pierwszymi przemyśleniami podczas tego segmentu, mówiąc, że nie lubi zwierząt i gadów, ale dla ukochanego mężczyzny jest gotowa na wszystko i właśnie przyjęła pewien sposób myślenia. Myślę, że po prostu bardziej nie lubiłam ludzi niż zwierząt, przyznała otwarcie. Chociaż nie przepadała za zwierzętami, postanowiła przejąć inicjatywę i została opiekunką zwierząt w ich domu. Dzięki niej warunki życia ich pupili znacznie się poprawiły.
Po pierwsze, w nocy odtwarzała dźwięki deszczu i grzmotów, aby zachęcić zwierzęta do kopulacji. Powiedziała, że dowiedziała się o tym z internetu. Poza tym później zdała sobie sprawę, że opieka nad zwierzętami nie jest taka męcząca, żartując, że po prostu wszystkim rozkazuje i załatwia sprawę. Ma parę rąk do pracy, w tym ich dzieci. Ja, córka Georgie, zajmuje się zabawą ze zwierzętami i ich kąpaniem. Jej syn Red zajmuje się brudną robotą i pracą fizyczną, a jego dziewczyna dba o to, by zagrody, zbiorniki i klatki były w dobrym stanie. Jej mąż jest zachwycony jej umiejętnościami menedżerskimi, twierdząc, że jego zdrowie poprawiło się o tysiąc procent, ponieważ świetnie opiekuje się ich zwierzętami, dbając jednocześnie o jego zdrowie psychiczne. Biorąc to wszystko pod uwagę, możemy wszyscy stwierdzić, że Ingrid Murdoch to prawdziwa superbohaterka. Wspominaliśmy wcześniej, że para ma córkę, a także kilkoro innych dzieci z poprzednich związków. Kim więc są? Zacznijmy od Georgie Rose. Jest ich wspólnym dzieckiem, które powitali na świecie siódmego maja dwa tysiące czternastego roku. Imię otrzymała na cześć Murdocha i wychowała się w Luizjanie. Zanim rodzina przeprowadziła się do New Jersey zaledwie w zeszłym roku. Odziedziczyła również sportowe geny po ojcu i zaczęła jeździć konno. Ma nawet własnego konia o imieniu Roosevelt, przezywanego Teddy, którego dostali w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wzięła udział w swoich pierwszych zawodach jeździeckich i zwyciężyła. Poza jazdą konną Georgie interesuje się również piłką nożną, a pozostałe dzieci Murdocha uprawiają różne sporty. Jego syn gra w baseball podróżniczy, a druga córka polubiła golfa. Przed Georgie Murdoch miał również kilkoro dzieci ze swoimi byłymi partnerami, dwie córki i syna. Jego syn, którego czule nazywa Kakarot na Instagramie, skończył trzynaście lat w zeszłym roku. Obie jego córki, urodzone w czerwcu i grudniu dwa tysiące jedenastego roku, mają po czternaście lat. Murdoch, otwarcie wyrażający swoje poglądy, lubi trzymać język za zębami, jeśli chodzi o sprawy rodzinne, zwłaszcza dotyczące dzieci. W swojej autobiografii unikał wzmianek o dzieciach, twierdząc, że to one powinny opowiadać swoje historie. Zdaje sobie również sprawę, że jego dzieci mogą mieć pytania lub denerwować się na niego w późniejszym życiu, ale jako ojciec postanowił im to wszystko wyjaśnić, gdy dorosną. Chociaż przyznał, że nie doświadczył dobrego wychowania ze strony rodziców w młodości. Były zapaśnik twierdzi, że to nie usprawiedliwia jego decyzji z tamtego okresu. Murdoch stara się ich odwiedzać, kiedy tylko może, i przyznaje, jak bolesne są dla niego pożegnania, mówiąc, że za każdym razem za nimi tęskni. Z drugiej strony, jego żona Ingrid Murdoch ma dwóch synów, Rhetta i Rocka, którymi Murdoch również się opiekuje. Chociaż stara się ich chronić przed wścibskimi oczami mediów, Murdoch nadal zabiera dzieci na jeden ze swoich występów stand-upowych. Kiedy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zakończył karierę wrestlera, zrobił to z lekkim sercem, ponieważ wyraził również chęć spędzania większej ilości czasu z dziećmi.
W programie Sage Steele ujawnił, jak kiedyś rozmawiał ze swoimi dziećmi, pytając, czy chcą, żeby uczęszczał na ich mecze, czy żeby kontynuował wrestling. Jak większość rodziców, Murdoch przyznaje, że wciąż uczy się ojcostwa, ale obiecuje, że zawsze będzie przy swoich dzieciach. Jako ojciec jest również dumny z tego, że jego dzieci uczą się szybciej niż on, a jego córki są po prostu mądrzejsze od niego. Kiedy w zeszłym roku pojawił się w programie Piers Morgan Uncensored, opowiedział o tym, że jedno z jego dzieci należy do społeczności L G B T, a konkretnie jest osobą transpłciową. Powiedział, że jego córka dorasta i przechodzi terapię, zapewniając, że będzie przy niej, niezależnie od tego, czego zapragnie.